Jurek Owsiak i Lidia Niedzwiecka-Owsiak byli o krok od osób mówi, ze nie byloby Jurka beze mnie. W tym roku Wielka Orkiestra Swiatecznej Pomocy gra już po raz trzydzieści jeden. Jej twórca, Jurek Owsiak, pojawia się na konferencjach prasowych, w kampaniach promocyjnych i oczywiście w dniu wielkiego finalu w głównym sztabie, by na bieżąco relacjonować zbiórkę i zachęcać do wplat. Tymczasem Lidia Niedzwiecka-Owsiak, która mas nazywa Dzidzia, nie zabiega o popularność i stosunkowo rzadko pojawia się w mediach. O tym, jak poznała i zakochała się w jednym z najpopularniejszych dziś Polaków, mówiła w niewielu wywiadach. Lidia i Jurek uczęszczali do tej samej szkoły średniej. Przyszły szef fundacji nie odnajdywał się wśród rówieśników. Wyróżniał się ubiorem i fascynacjami. Lidia jednak dostrzegła w nim to coś. Wzięła pod swoje skrzydła, między nastolatkami. Dzidzie poznałem jeszcze w liceum. Pomyślałem, że trzeba się ustatkować, znaleźć swoje miejsce w życiu. Pomyśleć o nim na serio, powiedział Owsiak w rozmowie z magazynem Viva. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Nastoletnia fascynacja okazała się wtedy nietrwała, gdy Lidia wyjechała na studia, a Jurek trafił do wojska, odległość okazała się zabójcza dla tego uczucia. Niestety młody mężczyzna nie stanął wtedy na wysokości zadania. Znajomość zakończył korespondencyjnie. Zerwał ze mną w liście. Dzisiaj nie chcę o tym mówić i pamiętać. We mnie to zostało. Leży gdzieś na dnie serca. Nie myślałam, że wróci. Pojawili się jacyś inni chłopcy. Ale niespodziewanie dla mnie zapukał do moich drzwi. Momentalnie wszystko wróciło, mówiła po latach Lidia w wywiadzie dla Wysokich Obcasów. Nie zwlekali już dłużej i wzięli ślub. Owsiak nie zamierzał założyć w ten dzień garnituru, czym podpadł teściowi. Ale to nie było jedyne ostatnie zmartwienie rodziców Lidii. Moi rodzice byli przerażeni. Dopytywali, jak mamy zamiar żyć, z czego utrzymamy rodzinę. Mnie to nie zrażało. Było między nami uczucie. Moja decyzja była świadoma, wiedziałam, że chcę być z nim, wyjawiła. Owsiak swoja przygodę z mediami zaczął w rozgłośni harcerskiej, gdy już współpracował z Telewizja Polska. Na jej antenie zainicjował pierwsza zbiórkę. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego nadszedł jej final, zebrano jeden przecinek pięć miliardów złotych, co przerosło jego najśmielsze oczekiwania. Wtedy podjęto decyzję o założeniu fundacji W O S P. W tym roku będę obchodzić czterdziestą szóstą rocznicę ślubu, ale nie udaję, że ich małżeństwo zawsze przypominało sielankę.
Gdy początkowa fascynacja młodych ludzi skończyła się i nadeszła szara rzeczywistość, zaczęły się schody. Na początku kłóciliśmy się tak bardzo, że byliśmy o krok od rozwodu. Powiedziałam do Jurka. Że małżeństwo to układ dwojga ludzi z różnych rodzin, różnie wychowanych, wyjawiła Lidia. Gdy na świat przyszła ich pierwsza córka, zdecydowali, że będą pracować nad swoja relacja. Udało się uratować małżeństwo, dziś inni są zaskoczeni, jak Dzidzia i Jurek są sobie bliscy po kilku dekadach razem. Nie zgadzam się z tym, że po tylu latach ludzie już nie są dla siebie atrakcyjni. A sprawy intymne przestaje się liczyć. Jest wręcz przeciwnie. Ci, którzy nas obserwują, mówią, że ciągle się przytulamy, dotykamy i bez przerwy rozmawiamy, powiedział. Lidia Niedzwiecka jest ogromnym wsparciem dla męża, gdy idzie o prowadzenie fundacji, jest jej dyrektorem D S medycznych, zasiada w jej zarządzie. W T V N dwadzieścia cztery powiedziała kiedyś wprost. Nie chciałabym, żeby to źle zabrzmiało, ale wiele osób mówi, że nie byłoby Jurka beze mnie.